Siemanko, to Michał Kolektor, to nas w kolejnym filmiku. I dzisiaj postanowiłem zrobić konkurs wielkanocny. Nagrody nie są jakieś okazałe, jedna jest właściwie nagroda. Głównie to są bazówki. To jest taki, można powiedzieć, zestaw startowy. Jeżeli ktoś dopiero zaczyna zbierać kolekcję, to na pewno, jeżeli wygrałby w takim konkursie, przydałyby mu się te karty. Mamy tu przekrój najróżniejszych kart, już mi się nie chce ich czytać. Jest ich tam trochę, bazówek. Nie mam za dużo takich kart na wymianę, na oddanie, więc tylko takie karty mogę Wam w tej chwili zaoferować. Większy konkurs z lepszymi nagrodami pojawi się na 1000 widzów. Także jeszcze trochę czasu pewnie do tego konkursu minie. A teraz taki konkurs wielkanocny chciałem zrobić. Takie nagrody. To są karty takie nie najlepsze, dlatego ci, co mają na pewno jakieś większe kolekcje, to takie karty im się nie przydadzą, więc no ale zawsze ktoś może ma mniejszą kolekcję, może po prostu mu się przydadzą, nie wiem, na wymianę czy na coś. Także zrobiłem taki konkurs, żeby wygrać te karty. Wystarczy wpisać w komentarzu biorę udział. Jeżeli ktoś da łapkę w górę, będzie super i suba oczywiście też nie. Też bym się cieszył, gdyby dał, ale nie trzeba, bo ja nie chcę zdobywać widzów przez to, aby kogoś zmuszać poprzez robienie konkursów, żeby mi ktoś dał suba, żeby mógł wygrać karty. Także jeżeli ktoś chce, może dać, jeżeli nie, to nie. Tak samo lajka nie trzeba dawać, wystarczy pisać biorę udział. No i to wszystko. Taki konkurs wielkanocny robię go teraz, bo później wiadomo, poczta nie będzie pracować, także chcę, żebyś zwycięzca jeszcze dostał tę nagrodę przed świętami wielkanocnymi. Także co? W tym filmiku to tyle. Mówię, nagrody nie są najlepsze. Na 1000 widzów będzie dużo lepszy konkurs. Także co, pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć. A, i można odpowiedzi pisać do niedzieli. Czyli dzisiaj mamy sobotę, czyli cały tydzień macie na to, żeby pisać odpowiedzi. Odpowiedzi pisywać, zapisywać na ten konkurs. Że dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.